Witam wszystkich. Jesteśmy przy mojej kostce. Jakieś czterdzieści, może czterdzieści pięć, może nawet pięćdziesiąt litrów. E, jakoś jej specjalnie nigdy nie mierzyłem. E, jest to akwarium już dwuletnie, gdzieś mniej więcej. Na początku były tutaj same krewetki. E, miałem te, miałem te krewetki tutaj hodować, e, no żeby je potem porozkładać po różnych innych akwariach, ale jak to w życiu bywa, mm, miałem jakąś samicę kotną, na przykład gupika, albo molinezji, albo mieczyka i po prostu trafiały tutaj, żeby się wykocić. W tej chwili robię to nagminnie. No, oczywiście krewetkom to nie przeszkadza, e, żyją sobie wspólnie. Mm, raczej się nie zjadają, tym bardziej, że zbiornik jest dość zarośnięty. E, i mają się gdzie te młode krewetki schronić, także jest tutaj mm, sporo mchów, dwa albo trzy rodzaje nawet, e, kilka korzeni, jakieś trawki, nawet jakaś kryptokoryna taka liściasta. E, także spokojnie sobie tutaj razem koegzystują. No takie po prostu przedszkole. Przewinęło się przez ten zbiornik sporo e, młodzieży, zarówno gupików, mieczyków, molinezji, nawet platki tu były. E, no i jakoś wszystko się elegancko wychowało, przeżyło. Wiem, że niektóre gatunki ze sobą nie powinny być, szczególnie jak się ogląda jakieś filmy na YouTubce na temat krewetek. Ci hodowcy bardzo narzekają, że ryby obgryzają im czułki, że nogę, że coś tam, coś tam. No ale takie spokojne ryby jak, jak młodzież żyworódek, które jeszcze do tego nie są no, w pełni wyrośnięte, to są takie niewielkie ryby z centymetr, półtora przed rozłożeniem do zbiorników właściwych, no to naprawdę nie mają e, szansy, żeby tak, taką krewetkę uszkodzić. Także spokojnie sobie można te ryby trzymać. Zresztą no ja ryby dosyć dobrze karmię, więc jakoś specjalnie ani nie polują na siebie, ani na młode krewetki, także spokojnie sobie tutaj dają radę. Niestety zbiornik e, dość mocno zarasta, e, mimo że światło nie jest jakieś e, mega ostre. Tu są dwie takie lampeczki po siedem watów z AliExpressu dodam. No mimo wszystko zbiornik jest dość często przycinany, bo no mija półtora miesiąca i niestety ryby nie mają gdzie pływać, a niestety muszą. No żyworódki szczególnie Młode powinny mieć gdzie pływać. Znaczy szczególnie młode. No wszystkie żyworódki raczej, raczej mają, muszą mieć miejsce do pływania. Lubią oczywiście rośliny, miejsca za, zacienione. Już tu mówię o dojrzałych rybach, które gdzieś tam mm, no muszą mieć plac, żeby się wykocić spokojnie, więc, więc dobrze mieć te rośliny w akwarium, natomiast, natomiast musi też być miejsce do pływania. A poza tym jak wygląda takie akwarium wypchane po brzegi roślinnością, gdzie ryba widać z trudem przeciska się pomiędzy tymi roślinami. Także no nie jest to zbyt estety-, estetyczne. Mimo wszystko ja robię akwaria, e, robię akwaria. No moje akwaria generalnie wyglądają, staram się, żeby wyglądały i z-, w sposób zbliżony do e, środowiska naturalnego, dlatego że te ryby jednak w cudzysłowie są szczęśliwsze moim zdaniem w takim akwarium, bo no, no nie wiem, czy, czy, czy ryba się dobrze czuje, jak tam jakiś taki powrzucamy dziwnych ozdób szklanych, jakichś zameczków, kulek ze szkła i innych pierdół. No ja nie, ja nie lubię takiej akwarystyki. Dla mnie to jest jakieś, kurczę, dziwne coś. Także moje akwaria naprawdę wyglądają w sposób zbliżony, znaczy nie są to żadne endemiczne zbiorniki, ani żadne, żadne środowisko naturalne wyjęte jeden do jednego z, z, na przykład z, gdzieś z rzeki w Ameryce Południowej, ponieważ to, to naprawdę trzeba by było przestudiować wszystkie rośliny, które tam rosną, wszystkie zwierzęta, wszystkie ślimaczki i inne. No a ja tego nie robię na pewno. Po prostu są rośliny, są ryby, są korzenie, e, no i w, w miarę to wygląda naturalnie. E, co do roślin jeszcze pływają tutaj też, e, pływa tutaj też rzęsa, którą gdzieś niestety przywlokłem z jakąś inną rośliną. Jest też e, oprócz krewetek e, w ekipie, za, do ekipy czyszczącej zaliczam również świderki, które się tutaj namnożyły ostro. Jak rzucę rybom odrobinę jakiegoś żarcia, to zaraz tych świderków tutaj wyłazi też multum. Krewetki były najpierw czerwone, oczywiście mówimy o Neocardinia. Potem wrzuciłem tutaj jakieś kilka niebieskich. Potem kolega mój likwidował krewetkarium i tam chyba mu zostało z pięć czy z sześć. To zabrałem je od niego. Też je tu wrzuciłem, także, także kurczę, w tej chwili to jakieś on miał jakieś brązowe, jakieś takie dziwne. W każdym razie tu wychodzi straszny miksior tych, tych krewetek, tam jakaś czerwona widać wylazła. Ale generalnie krewetki są tutaj takie kundelki przeróżne. Niektóre są kompletnie niewybarwione, takie brzydkie, idealne tylko i wyłącznie do sprzątania. Są czerwone, są brązowe z jakimś takim paskiem na plecach dziwnym, są właśnie czerwone też z jakimś takim jaśniejszym kremowym paskiem. Zdarza się, że jakaś żółta się tu wyłoni, takie w kolorze moro, w ciapy jakieś, no takie po prostu miksy totalne. No jestem z nich bardzo dumny, bo są moje, pokrzyżowałem je, nie wystawiam ich na żadnym konkursie. Nie jest, nie jest to, że tak powiem, e, nie są to główne zwierzęta, które chciałem hodować. One jakby przy okazji się tutaj przyjęły i generalnie mam je we wszystkich zbiornikach, świetnie czyszczą. Przy okazji mogą też stanowić jakieś źródło pokarmu dla niektórych ryb, a mnożą się dosyć solidnie, więc nie mam nic przeciwko, żeby stanowiły jakiś, jakąś odmianę pokarmową dla, dla ryb. No generalnie ze zbiornika jestem w miarę zadowolony. Wszystko fajnie się tutaj układa. No polecam takie małe zbiorniczki, szczególnie dla, no małe, no czterdzieści, między czterdzieści a pięćdziesiąt litrów. Jest to taki zbiornik, gdzie można wszystko łatwo, szybko ogarnąć, bo mam jeszcze na przykład zbiorniki ponad dwustulitrowe, no to już praca przy nich to jest, a ja nie mam takiego klasycznego fish roomu, tu, tu gdzieś, tudzież jakichś takich technicznych rozwiązań, jak niektórzy mają u siebie. E, tu widziałem faceta, który miał jakieś kraniczki takie poprzykręcane, że nacisnął guzik i ze wszystkich zbiorników mu tam woda wężykiem gdzieś na ogród jakiś wylatuje. No, no ja robię to niestety wszystko ręcznie, spuszczam wodę, czyszczę szyby, chociaż też co do tego czyszczenia szyb to mam mieszane uczucia. Czyszczę szybę przednią, bocznych szyb nie ruszam, mm, dlatego że też uważam, że to jest taki tak, tak naturalne bardziej dla ryby, żeby e, ta ryba jednak, no bo jak ryba pływa w jakimś stawie, to na przykład tam nie ma szyb, tam jest po prostu, brzegi są czarne, no i ryba ma tylko powierzchnię, światło od góry. No tutaj ryba nas widzi, też się nie czuje chyba z tym dobrze, że jakiś gość siedzi i tam łapami coś grzebie przy, przy tej szybie, czy się porusza. Oczywiście one się potem z czasem przyzwyczają do tego, ale ja myślę, że mm, wyczyszczenie przedniej szyby jest ok, a pozostałe niech sobie tam będą lekko pokryte jakimś takim zielonkawym nalotem. No to może tyle na temat tego akwarium. Dziękuję za obejrzenie i zapraszam do kolejnych filmów.